A więc siema, jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kronik Gadolinu. A dzisiaj mamy temat, na który już był zapowiadany, zapowiadany wiele razy. Wiele razy też występował w ankietach dotyczących jakich tematów chcielibyście, chcielibyście zobaczyć, aż w końcu nagrałem. Nagrywam teraz o tym temacie film. Temacie, tematem dzisiejszego odcinku jest Plaga Turund. Dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy, przedstawię wam ją. No i przejdźmy już. Tak więc ostatnie kroniki były trzy tygodnie temu, to były mm, potwory najciekawsze. Tak więc no, kroniki nie będą się pojawiać tak często, mm, no bo są to, dos-, są to nie są aż tak mało wymagające ode mnie, na przykład jak, no nie wiem, prezentacje bogów, bo to mam już gotowe od wcześniej. Tak więc kroniki są trochę tak bardziej unikatowe pod względem wrzucania, yy, częstotliwości wrzucania. Przejdźmy już do flagi Turund. Porozmawiajmy sobie, co to była, czyli to była mm, zaraza wirusowa, mm, która rozniosła się po Gadolinie. Kiedy ona trwała? Kiedy Plaga Turund trwała? Plaga Turund trwała od roku tysiąc sto osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc sto osiemdziesiątego piątego, włącznie z tymi rokami, z tymi latami, nie rokami, tylko latami, czyli łącznie trwała trzy lata. Oczywiście epoki świtu. Gdzie, skąd się wzięła? To nie jest wiadome, skąd się wzięła, skąd w ogóle się, no, po prostu nagle zaczęła się szybko roznosić i po całym, cały główny kontynent został zarażony. Żadnego królestwa to nie ominęło na głównym kontynencie oczywiście. No wiadomo, wyspę Kandel również to nie ominęło. Wiadomo, z, wysp, z Królestwa Ulam często są, no codziennie są jakieś tam podróże na wyspę Kandel, z wyspy Kandel i tak, i tak dalej. Na Tajemnicze Lądy to nie dotarło, tak samo na Wyspę Wschodnią. Yy, ile osób zabiła? To też są też dość duże, pokaźne statystyki, ile, ile ta plaga Turund zabiła. Bo, ponieważ no, nie ma dokładnych statystyk, wiadomo, nie ma tego jak oszacować. Yy, ile osób zabiła? Szacuje się, że około milion siedemset. Yy, w tym, no i są takie wyszczególnione ile, yy, jakiej, jakiej rasy, czyli pięć, pięćset tysięcy ludzi. No i też warto nadmienić, że podczas tej Podczas tej plagi zginął król państwa Ozgankan, czyli Traknisz. No a na przykład król, władca elfów w państwie Similion, w, w królestwie Sansodor, przeżył. Też jest w jego opisie na przykład napisane. sześćset pięćdziesiąt tysięcy osobników rasy Urand, tak, czyli rasa Urand należy do rasy, no do, no jest to rasa ta zązy. Wiadomo, każdy wie, o co chodzi. dwieście trzydzieści tysięcy elfów oraz trzysta tysięcy krasnoludów. Yy, tak więc no, są to dość pokaźne liczby. Na tyle, ile to, mm, ile zabiła ta plaga. A w jaki sposób poradzono sobie z, z zaprzestaniem jej, z, z, no żeby się nie, prze, nie rozprzestrzeniała dalej po całym Gadolinie i żeby nie wybiła całej, na przykład, no nie wiem, żeby wszystkich po prostu nie wybiła. No to ograniczono kontakt z ludźmi. No, ograniczono w ogóle kontakt między sobą. Mniej osób mogło przebywać na targach. Też często to się przenosiło przez towary, tak więc też ograniczono przepływ tych towarów, tak więc no, dość było to mroczne czasy. No i na przykład mroczne czasy były to dla karczm, ponieważ na te trzy lata zamknięto karczmy. No i nie było wstępu do nich. Ciężkie to były czasy dla na pewno niektórych. Tak więc Plaga Turund, myślę, że została przeze mnie wyczerpany ten temat. Yy, jeszcze mógłbym wspomnieć, w jaki sposób yy, się ona przenosiła. Yy, cho-, yy, przenosiła się głównie drogą kropelkową. Yy, no, no tak, tylko to, tym się przenosiła, drogą kropelkową. Yy, tak więc, no chyba to na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Kolejne kroniki za jakiś czas. Na pewno teraz shorts się często pojawiają z Kronik Gadolinu. Znaczy shortsy, ogólnie wszystko to jest pod serią Kronik Gadolinu. Kroniki Gadolinu to jest taki, jest taki główny, główna seria. No i pod nie, od niej wychodzi tam kilka podserii, na przykład tereny Gadolinu, historię Gadolinu, postacie Gadolinu. Znaczy postacie kroniki, znaczy postacie, tereny, historie i shortsy. I to chyba wszystkie. Yy, a, jeszcze mitologia. To też jest podseria Kronik Gadolinu. Tak więc w kolejnym odcinku widzimy się niedługo. No, bardzo krótki, sześć minut około. Yy, tak więc nie jest to dość duży temat, ale wreszcie o tej pladze Turund nagrałem. Kolejny te temat jaki będzie? Nie będę wam jeszcze mówić. Może o mocy Kloda nie wiem, czy będę jeszcze robić, ponieważ może jak skończę książkę Podróż, Odzyskanie, to wtedy nagram może. Zobaczymy. Na razie bardzo wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym za kilka dni i pa pa!